Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy wszyscy byli pełni podziwu dla wszystkiego, co Jezus czynił, powiedział do swoich uczniów: Przyjmijcie uważnie te oto słowa. Syn Człowieczy odda się w ręce ludzi. Oni nie rozumieli tej wypowiedzi. Była dla nich zasłonięta, tak że jej nie pojęli, lecz bali się go zapytać o tę rzecz. Myślę, że ta dzisiejsza Ewangelia, chociaż nie jest dokładnie kontynuacją, nie jest dokładnie kolejnym fragmentem Ewangelii Łukasza względem tej wczorajszej, to jest pewien fragment wybrany na potrzeby liturgii z dalszego toku rozdziału 9 Ewangelii Łukasza, ale jakoś bardzo mocno się wiąże ta dzisiejsza Ewangelia, te słowa, które Pan Jezus powiedział, pewnie dlatego zostały wybrane właśnie już na następny dzień, bo one się mocno wiążą z tymi słowami, które były wczoraj czytane w liturgii. Pan Jezus zapowiada, że będzie wydany w ręce ludzi. Oczywiście właśnie miał na myśli to, że będzie cierpiał, że zostanie zabity. I w jakim kontekście teraz Pan Jezus to mówi? Otóż słyszymy dziś, że w takim kontekście, jakim były rozmowy o tym, jakie wspaniałe rzeczy Pan Jezus robi. Dzisiaj też dość często można usłyszeć takie słowa, opowiadania o cudach, które Pan Jezus czyni, o różnych uzdrowieniach. I bardzo dobrze, że o tym mówimy, nie ma w tym nic złego. Zresztą Pan Jezus, czyniąc różne cuda wtedy, kiedy chodził po świecie, jak i dziś, no jest świadom tego, że Że my będziemy o tym rozmawiać, że to jest jakaś sensacja, że jest to coś niebywałego, jeżeli dowiemy się, zobaczymy, że wydarzył się jakiś cud, że ktoś, kto absolutnie nie miał prawa żyć, bo tak był chory, wyzdrowiał i dalej żyje. To musi budzić jakieś emocje, ciekawość. Musi być takim bardzo dobrym, ważnym newsem. Ale pamiętamy, że Pan Jezus nieraz prosił, żeby nie opowiadano o cudach, które On czyni. To przynosiło marny skutek, ale nieraz o tym mówił. I dzisiaj też, jak ja czytam słowa tej dzisiejszej Ewangelii, to one też do mnie tak trochę przemawiają właśnie w ten sposób, że Pan Jezus tak jakby nie był zbyt ucieszony tym, że wszyscy byli pełni podziwu i zapewne o tym rozmawiali, co Pan Jezus uczynił, no, ze względu na te Jego cuda. I powiedział, że najważniejsza rzecz, którą On w życiu uczyni, to będzie wydanie się w ręce ludzi. Właśnie tak Pan Jezus to nazywa, bo swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie nazywa wydaniem się w ręce ludzi. To było jego wielkie pragnienie. On stopniowo, w miarę jak upływały kolejne lata jego życia, on się coraz bardziej wydawał w ręce ludzi. Już nawet pamiętamy, że kiedy był jako dwunastolatek w świątyni jerozolimskiej, to choć zapewne tam spędził dużo czasu na modlitwie, to jednak kiedy Maryja i Józef go tam znaleźli, to on nie był na modlitwie, tylko rozmawiał z ludźmi, to z uczonymi w piśmie. Więc rzeczywiście on tak stopniowo coraz bardziej wydawał się w ręce ludzi, aż do wydania się na śmierć, aż do zgody na to, żeby ludzie go związali mu ręce, aresztowali, zamknęli w więzieniu, potem niesłusznie oskarżyli o jakieś niestworzone historie i że potem wydali go na śmierć, wydali na niego wyrok śmierci i po prostu go zamordowali.
Wcześniej jeszcze też umęczyli, ubiczowali, poranili i słowem, i różnymi narzędziami. Poranili jego ciało. Więc właśnie po to on przyszedł na ten świat, żeby się wydać w nasze ręce. A dla mnie to jest synonim miłości. Miłość to jest właśnie takie wydawanie się w ręce ludzi. Oczywiście to nie znaczy, że ja mam pozwolić ludziom, żeby robili ze mną co chcą. Zawsze ja mam zachować wolną wolę, wolność. Pan Jezus do końca był wolny. Można powiedzieć, że wtedy poszedł na śmierć, kiedy chciał pójść na śmierć. Kiedy jakoś to rozeznał, rozpoznał, że oto przyszedł na to czas. Przyszedł ten dzień, przyszedł ten moment, aby wydać się w ręce ludzi, wydać się na śmierć, być wydanym na śmierć, skazanym na śmierć. Natomiast jednak ostatecznie o to chodzi. I kiedy tak myślę, czyż nie jest tak, kiedy myślę o nas, o ludziach, których na co dzień spotykam, czyż to nie jest tak, że rzeczywiście na przykład rodzice nie wydają się w ręce swoich dzieci? Przecież wiadomo, że kiedy pojawiają się dzieci w rodzinie, to życie rodziców radykalnie się zmienia. Jak to mówimy, na wiele rzeczy już wtedy nie mogą sobie pozwolić. Zarówno gdy chodzi o gospodarowanie swoim czasem, jak i o gospodarowanie swoimi dobrami materialnymi. Właśnie wydają się w ręce swoich dzieci. I to powinno trwać do końca życia. Takim powinno być całe nasze życie. Właśnie być takim wydanym w ręce ludzi. To pięknie ujął obrazowo święty brat Albert, nie? Mówiąc właśnie bądźmy dobrzy jak chleb. Pozwalajmy, żeby ludzie nas tak kroili właśnie jak chleb i po prostu spożywali, jakby zjadali. Bądźmy takim pokarmem właśnie dla ludzi. Bądźmy pokarmem.
Oczywiście, żeby nim być, to trzeba się o siebie troszczyć, trzeba być właśnie dobrym chlebem, trzeba być dobrze wypieczonym, urobionym, czyli dobrze uformowanym właśnie przez Pana Jezusa, ukształtowanym najlepiej przez Pana Jezusa. A to wymaga takiej mądrej troski o siebie, troski też o swoje ciało, ale nade wszystko troski o swoją duszę. Zresztą to idzie w parze, jak ktoś dobrze troszczy się o swoją duszę, to dusza się dobrze troszczy wtedy o swoje ciało, o ciało, w którym mieszka. Tak więc na pewno to jest potrzebne, ale chodzi o to, żeby ostatecznie być wydanym w ręce ludzi. Takim właśnie był Pan Jezus, takim było Jego życie. On był wydany w nasze ręce. I bardzo często, kiedy odprawiam mszę świętą, to sobie właśnie to przypominam, kiedy biorę hostię do ręki. Właśnie wtedy często myślę o tym, że właśnie w tym momencie, kiedy wypowiadam te słowa Pana Jezusa, słowa Pana Jezusa, to jest ciało moje za was wydane, właśnie za was wydane, to wtedy często sobie właśnie przypominam, że oto Pan Jezus wydał się w moje ręce. I zadaję sobie pytanie, co ja z Nim zrobię. Co ja z Nim zrobię? Dlatego, chociaż oczywiście w pełni rozumiem tych, którzy wolą przyjmować komunię do ust i jak najbardziej nie mam nic przeciwko temu, to jednak też, kiedy udzielam komunię na rękę, to sobie też to przypominam. Właśnie myślę sobie wtedy, jejku, przecież właśnie kiedy ja daję ludziom komunię do ręki, to właśnie robię to, czego chciał Pan Jezus. Ja go wydaję w ręce ludzi. Ja może czasem miałbym ochotę się bać, co oni z Panem Jezusem zrobią, ale wiem, że Jezus się nie boi. Że nawet gdyby mieli zrobić coś złego, to On chce być wydany w ręce ludzi. Zresztą jeśli ktoś przyjmuje komunię do ust, to przecież też nie jest powiedziane, że zrobi z Panem Jezusem coś dobrego.
Bo myślę, że zawsze, kiedy przyjmujemy Pana Jezusa, a potem za chwilę już odrzucamy Jego naukę, już nie żyjemy tak jak On, nie postępujemy tak jak On, no to można powiedzieć, że traktujemy Go źle. Odrzucamy Go, czy zabijamy. Myślę, że mam nadzieję, że nie, ale na pewno jakoś ranimy, bo On, przychodząc do nas, po prostu chce być przyjętym. A wtedy Go przyjmujemy, kiedy w pełni Go przyjmujemy, kiedy żyjemy Jego nauczaniem. Pan Jezus wydał się w nasze ręce. Przyjmijmy Go, potwierdzając to naszym codziennym życiem.